Jestem na kolejnym polu. Widzicie, już się zrobiło ciemno. Powiem wam tak, że no widać, że stanowisko robi różnicę. Po prostu w mega, mega, mega robi różnicę. No zobaczcie, tutaj łan jest no zdecydowanie bardziej zbity, zwarty. No ładniejszy po prostu. No łan jest ładniejszy. Kurczę, to jest to, co by się chciało mieć. No takie rzepaki to się z przyjemnością pryska. O, i tu znowu wjedziemy w ścieżkę, w której już jechałem. A tu akurat na łuku to zawsze najwięcej się nagniecie, bo opryskiwacz niestety nie ma skrętnej osi i zawsze trochę nadejdzie bardziej i bardziej jeszcze więcej trochę pogniecie. Natomiast no tutaj widać, że ta ścieżka jest zdecydowanie pochylona. Ale czy tak dużo, czy tak bardzo są te kwiatki powiedzmy poobtrącane, jakoś nie wiadomo jak zmasakrowana, ona też nie jest. O, może tak miałem to powiedzieć. I teraz tu mam ostry taki zakręt, żeby wjechać, trochę sobie zwolnię. O, wyłączyłem, Jezu, gdzie tu trzeba wjechać? Tutaj chyba. No tutaj, dobra. Wyłączyłem... Co wyłączyłem? A, tylne światła, bo mi się odbija opryskiwacz z przodu. Zobaczcie, jak włączę to... O, opryskiwacz się odbija, gorzej się jeździ. No tu jest łan naprawdę fajny, tu jest naprawdę fajny łan. Widać, że no te rośliny jeszcze pokwitną trochę. Myślę, że tutaj to nie wiem, no to wszystko zależy od pogody, ale z 2 tygodnie? Z 2 tygodnie trzeba będzie pewnie liczyć. No to w sumie dobrze, no. Narzekać to bym mógł, jakby nie kwitł. Jakby szybko skończył kwitnąć. Natomiast no w tym wypadku no jest okej, no tutaj nie ma co narzekać. Aby tylko woda była. Jak będzie woda, to to kwitnienie będzie tylko na plus. Bardzo mocno się kurzy z tego rzepaku, strasznie szyby się brudzą. No ale trudno, no to tam nie ma co przeżywać. To jest rzepak, on zawsze tak robi. O, coś mam tu, mam spieprzoną, powiem wam, wtyczkę w ciągniku i nieraz, kurde, gdzieś na dziurach kabel się ruszy i oświetlenie się wyłącza belki. Bardzo rzadko, ale się zdarza. Bardzo rzadko, gdzie tu ja... Kurde, po co ja to wyłączam? No dobra. Aj, zjechałem ze ścieżki. Dobra. Teraz takie same małe kawałki mi zostały. Mam raz, dwa, trzy kawałki. No tak jak mówiłem, dwa sobie odpuszczę, bo normalnie powinienem mieć jeszcze 5 kawałków do oprysku. Ale te dwa najmniejsze sobie odpuszczam. Mam małą awarię. Na szczęście ta awaria nie powoduje tego, że muszę zatrzymać się i ją naprawić. Mianowicie chodzi o opryskiwacz. Z tyłu pękł wąż Od powietrza, od pneumatyki, która rozłącza, załącza sekcje robocze. No i na szczęście jest to powietrze, czyli no po prostu ucieka, syczy, trochę tam zalepiłem, że tak powiem, zakleiłem to trochę po partyzancku. Dałem taką opaskę i trytytkami pospinałem, no to wiadomo, że to ucieka, bo to jest za duże ciśnienie, żeby takie opaski sobie to wytrzymały. Natomiast na pewno ucieka trochę troszeczkę mniej. No i co najważniejsze, zabieg da się wykonać. O, znowu gdzieś mi tam mrugnęła łajza. Zabieg da się wykonać, da się skończyć i prawdopodobnie jeszcze jutro z rana zrobię sobie ostatnią pszenicę. Zobaczcie, no jaki łan, kurde. To jest coś fantastycznego, taki łana. Coś pięknego, coś pięknego. Chyba muszę belkę wyżej podnieść troszkę. Co tam było? Jakaś nierówność. O, no łan jest super, łan jest super. Więc no, mam taką awarię, która no, mimo wszystko pozwala na wykonanie oprysku. Tam z tyłu syczy strasznie to powietrze, jakby normalnie z pistoleta ze sprężarki. Nieraz troszeczkę mu tutaj widzicie nawet na GPS-ie, troszeczkę, o, spadnie troszeczkę ciśnienie. Ale powiem wam tak, tyle to tam pal licho. Grunt, że da się opryskać i tyle, to jest najważniejsze. Tutaj widać, jak z zegara powietrze schodzi. Normalnie powinno być tam na maksa, no jest tam na, nie wiem, na 7, 6, 7. O kurde, belka mi zginęła. Co to jest z tym kurde oświetleniem? Nie no, belkę to bym wolał widzieć jednak. No i tutaj taka sama mieszanina, co na poprzednim polu, czyli Propulse, też w tej samej dawce, bo tak jak mówiłem, kupiłem sobie po prostu 30 litrów, podzieliłem to przez hektary i wyszła taka, nie inna dawka. No tutaj ten rzepak i tak będzie późniejszy, no i w ten rzepak na pewno, znaczy w tamten też rzepak warto było jeszcze zainwestować, to tam bez dwóch zdań, bo te największe koszta i tak zostały poczynione już zdecydowanie wcześniej, jeżeli chodzi o... Teraz gdzie mamy tu wjazd, tam dalej chyba. Jeżeli chodzi o nawożenie, no to był najwyższy koszt w tym roku. Ogólnie nawożenie co roku jest najwyższym kosztem, no w tym roku nas po prostu ono najbardziej bolało i najbardziej będziemy pewnie pamiętać koszt tego nawożenia, dlatego no tutaj no ja w ogóle się nie zastanawiam, czy warto, czy nie warto. Zdaję sobie z tego sprawę, jakie są ceny, widzę, co się dzieje na giełdach, widzę i słyszę, co się dzieje u nas na rynkach, wiem, że są problemy ze sprzedażą, no to jest chore dla mnie naprawdę, coś chorego po prostu. No i zdaję sobie z tego sprawę, że może być naprawdę krucho. Obyśmy się wszyscy mylili i nie doczekali tego czarnego scenariusza. Miejmy nadzieję, że na przyszły sezon te koszta produkcji spadną znacznie. Tu jeżeli chodzi o cenę nawozów, o cenę, no w sumie wszystkiego, materiału siewnego i tak dalej, i tak dalej. Cena paliwa nam trochę spadła. Zamówiłem dzisiaj 2000 litrów w cenie... Kurde. Wziąłem to B7 jak zawsze. B0 była chyba droższa o 10 groszy, chyba 4,69 netto, albo 4,68, jakoś tak, bo jeszcze 2 grosze rabatu dostałem. Także no taki paliwo troszeczkę powiedzmy poszło w dół, no to wypadałoby, żeby to wszystko inne poszło też w dół. I no i będzie wtedy okej, powiedzmy jakoś tam, tak? Ale no ten sezon będzie naprawdę nieciekawy, naprawdę będzie nieciekawy. No ale mimo wszystko, tak jak wspomniałem, te największe, największe koszta, najwięcej pieniędzy już i tak, i tak wydaliśmy. No i trochę głupio byłoby odpuścić sobie tą końcową ochronę, która no też nie powiem, że jest jakaś tania, bo ten całkowity zabieg, jakbym tak wszystko policzył, no nie wiem, nie liczyłem, ale no pewnie gdzieś tam się zakręci w granicach 300. To wszystko, co dawaliśmy. No co prawda tutaj obniżona dawka Propulsa trochę nam ogranicza ten koszt, no ale nie zmienia faktu, że i tak nie jest tanio. No tanio nie jest, no ale będzie na pewno dobrze. No to tu jestem wręcz przekonany na 100%, że ochrona będzie naprawdę bardzo dobra. Zresztą dzisiaj są no niemal idealne warunki pod Propulsa, to już w ogóle mamy tutaj przecież dwa triazole, czyli substancje, które wymagają odpowiednio, czytaj, wysokich temperatur, czy też odpowiednich, czyli wysokich temperatur. Wyjeżdżałem, było gdzieś chyba, nie wiem, koło 10, która jest godzina? 10:25, no to chyba po 10 jakoś wyjechałem z domu. No to słuchajcie, było 17 stopni, 17 czy 18. No to są naprawdę temperatury, aż zobaczę teraz na aplikacji sobie zerknę tej mojej Froniusowej. O Jezu, co tu tak krzywo? 17 stopni o 22:35, no to kurczę. To jest naprawdę rewelacyjna temperatura do tego zabiegu. No i na razie powiem wam, że ten siew, jeżeli chodzi o szewerę, bo też tam pytaliście, czy tam w ogóle o sam striptil, może nie tyle co szewerę, a sam striptil, no to na razie wygląda to dobrze. No zobaczymy, jak to dalej później będzie w zbiorniku, ale raczej nastawiam się w tym roku również na usługę. Raczej też na tego samego pana usługodawcę, który wykonywał mi zabieg, aczkolwiek też zastanawiam się, czy nie zrobić sobie jednego kawałka tempo zasiać, żeby Maciek przyjechał, ten co mi kukurydzę siał, żeby przyjechał i zasiał tempo. Też rzepak, no wtedy musiałbym sam uprawiać, no ale to nie jest żaden problem.
No i ostatnie pole z rzepakiem. Tutaj również stanowisko po grochu. Dwie odmiany z KWS-u, Alitop i Lauros. Alitop to odmiana kiłotolerancyjna. Tutaj na tym polu były problemy z kiłą. Te pole też jest jakby połączone z dwóch i na tej jednej części właśnie był problem z kiłą, więc na tą część został wysiany właśnie Alitop i jak na razie no jest gitara, jest bardzo dobrze, zero dosłownie oznak porażenia kiłą. To jest odmiana, pamiętajcie, nie ma odmian odpornych, to jest odmiana tolerancyjna. <clears throat> Chociaż warunki były, można by powiedzieć, sprzyjające ku temu, żeby takie porażenia wystąpiły, no jednak na szczęście nie mamy tych porażeń. Druga odmiana, czyli Lauros. I tu jest taka ciekawostka, jest to odmiana o wysokiej zawartości tłuszczu, czyli teoretycznie jak pojadę do ADM-u, miejmy nadzieję, okaże się, że mam w rzepaku wysoką zawartość oleju i za to jest już konkretna dopłata. W tym roku to było nawet ponad 200 zł do każdej tony, więc na jednej przyczepie, na której mamy 10 ton, może być, że 2000 ekstra przywieziemy do domu właśnie dzięki temu, że rzepak ma większą zawartość tłuszczu. Zobaczcie, co się ciekawego dzieje. Zaczęło padać. Nie wiem, padać, kropić, nie wiem jak to nazwać. Jeszcze się sam do siebie przed chwilą śmiałem, bo rozmawiałem z godzinę temu z kumplem i mówię, no coś tam właśnie o deszczu, że nas mija i tak dalej. A ja mówię, wiesz co? A może nawet u nas popadać po tym zabiegu, trudno, najwyżej się zrobi jeszcze raz, albo już się nie będzie poprawiało. Ten deszcz jest ważniejszy niż ten nasz zabieg. No bo jak patrzyłem na radary, no to wszystko rozmywa się, rozmywało się przed nami i to dość daleko przed nami w sumie, przed naszymi miejscowościami tutaj. Więc no, w teorii nie było żadnej opcji, żeby cokolwiek przyszło, a w praktyce widzicie, no pogoda jest, to jest pogoda, ona zawsze będzie się swoimi prawami gdzieś tam kierować. No i czerwiec to jest taki miesiąc, w sumie maj też, ale chyba czerwiec bardziej, gdzie my nie widzimy fizycznie na różnych prognozach pogody, na mapach deszczu, natomiast no w czerwcu bardzo często występują różnego rodzaju intensywne burze, wyładowania gwałtowne, nie wiadomo skąd, więc no ja bym tak, powiem tak, no ja jestem zawsze takim optymistą i w tym wypadku, jeżeli chodzi o te burze, no to ja jestem optymistycznie tak nastawiony do tego, że być może takie burze gdzieś nam niespodziewanie wyskoczą, może nawet na początku czerwca i podratują nam tą sytuację, jeżeli chodzi o uprawy. No miejmy nadzieję, że nie będą to na tyle drastyczne anomalia, że nie zrobią jakichś tam dużych szkód, chociaż z drugiej strony paradoksalnie powiem wam, że mam dobrze ubezpieczone rzepaki, więc gdybym, jak to się moi znajomi śmieją, nie pracował dla idei, dla chęci wyżywienia ludzkości, no to bym nawet mógł powiedzieć, że a niech te gradobicie przejdzie, rozwali rzepak, bo mam zdecydowanie lepiej ubezpieczony rzepak, aniżeli to, co my za niego dostaniemy w chwili obecnej. Więc no ten grad nie byłby dla mnie jakąś tam stratą finansową dużą. Oczywiście o ile te wszystkie szacowania byłyby odpowiednio zrobione, ale wiecie, przy gradobiciu, gdy są naprawdę konkretne szkody, przynajmniej w przypadku rzepaku, no to raczej nie ma dyskusji, jest szkoda i tyle, i jest odszkodowanie. Gorzej jest w przypadku, nie wiem, rzepaku, tego pszenicy, czy kukurydzy, czy grochu. Natomiast w przypadku rzepaku to gdy on już jest po kwitnieniu, no to wielkich dyskusji tutaj nie ma na temat tego, czy panie była szkoda, czy nie była. Jak widzicie, łan też tutaj bardzo fajnie rozwinięty, duży. Stanowisko również po grochu, również taka sama dawka azotu jak wszędzie, czyli 170 kg w RSM-ie siarkowym, który wydawał się w tym roku trochę strzałem w kolano przez to, jakie w swojej zawartości ma formy azotu, a jednak no w chwili obecnej nie wygląda na to, żeby temu rzepakowi brakowało azotu, chociaż nie jesteśmy do końca tego nigdy sprawdzić, jesteśmy w stanie tego sprawdzić do końca. Ten sam zabieg co wcześniej, czyli Propulse, czyli Maverick, czyli Green rzepakowy, czyli AgroSorb do tego. No i to wszystko dawki takie jak wcześniej, czyli 0,85, 0,2 po kolei, 0 chyba 7 i 1 litr. Taka jest mieszanina. No i co? To jest ostatnie pole, na którym wjeżdżę w rzepaku. Tutaj tak sobie doświadczalnie, że tak powiem, jeżdżę wolniej, bo zazwyczaj jeżdżę około 10, no tu mam między 7 a 8 na godzinę. Tak mniej więcej ciągnik tutaj pokazuje, czy nawigacja. Zobaczymy, czy będzie jakaś różnica w ścieżkach. Jedną ścieżkę przelecę 10 na godzinę i zobaczę, czy będzie jakaś różnica. No, wydaje mi się, że nie, no, bo wizualnie przynajmniej nie ma żadnych różnic. Natomiast, no zobaczę, przejadę i zweryfikuję. No i w sumie to chyba byłoby na tyle. W dalszym ciągu temperatura bardzo wysoka. No nam to idealnie naprawdę pasuje, jeżeli chodzi o działanie substancji, które mamy w propulsie, czyli protiokonazolu i tebukonazolu. No tutaj wręcz można powiedzieć, że idealne, naprawdę, naprawdę idealne warunki, no nie licząc tego deszczu, który tutaj sobie pokropuje.
I no ten zabieg musi być skuteczny, jeżeli chodzi o warunki pogodowe, no bo ten deszcz pewnie za chwilę przestanie padać, dlatego też w ogóle nie zjeżdżam z pola, bo to bez sensu. I o, zobacz, jaki niższy jest ten rzepak, o kurczę. To na górce takiej gliniastej, może dlatego. Dodatkowo wiecie co, jest naprawdę bardzo dużo szkodników, no ogrom, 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 powiem wam, że jest naprawdę ogrom, więc no zrobiło się też ciepło, to się nie ma co dziwić, że te szkodniki nalatują, no co, mają żarcie podane, dosłownie mówiąc na tacy, więc przylatują. Tutaj, no jak widzicie doskonale, no zabiegi bezpieczne w 100% dla owadów zapylających, wykonywane późnym wieczorem, praktycznie można by powiedzieć po zmroku. No ten pierwszy opryskiwacz to był jeszcze na takim półmroku, ale to też już bliżej zmroku niż powiedzmy dnia i też okres od wykonania zabiegu do momentu oblotu pszczół następnego dnia też będzie stosunkowo długi, bo ja przed godziną około, nie wiem, która jest godzina, 11, o, wpół do 12. No chciałem powiedzieć, że przed 12 skończę zabieg, no i tak skończę, więc parę godzin też minie, żeby te substancje wszystkie się dobrze wchłonęły, aczkolwiek taka mała dygresja, zobaczcie jak to jest, dbamy cały czas o pszczoły, cały czas się mówi, że tych pszczół jest coraz mniej, natomiast z wielką, wręcz można by powiedzieć namiętnością, fascynacją zwalczamy szkodniki, zwalczamy chowacze, zwalczamy pryszczarki, zwalczamy śmietki, zwalczamy słodyszki i co? I kurde, co roku mamy wrażenie, że ich jest coraz więcej. A jeżeli nie jest ich więcej, to na pewno nie jest ich mniej. Więc powiedzcie mi, jak to jest możliwe, że my z jednej strony dbamy o pszczoły, a nam trąbią, że pszczół jest coraz mniej, a z drugiej strony perfidnie jeździmy, wykonujemy zabiegi na szkodniki, żeby je zwalczyć, a tych szkodników mniej wcale nie jest. Także i tą małą dygresją zakończę. Trzymajcie się, ale zobaczcie, no one super, no to jest... Cieszy takie coś, naprawdę cieszy. Oby się to przełożyło później w plon. Tego sobie i wam życzę, trzymajcie się, cześć.